Słuchaj, dziś na TikToku ambasady w wyborach tinderowych odrzuciłeś Fagatę za przeszłość. A ta napisała w komentarzach, że ostatnio ci jej przeszłość nie przeszkadzała.
O!
Jak byś to skomentował?
No, chodziło o to, że chodziło o naszą wspólną przeszłość właśnie ostatnio.
E, aha.
To nie chodziło o jej stare czasy, bo to już sobie jakby przeminęły mi y, te jej bóle i co tam odjebała kiedyś, no, że była imprezka, było dośrodkowanie.
Mhm.
A co on gada? Dośrodkowanie, no nie!
O!
A gol był?
Mocny statement!
<laughs> No to...
Mocny.
Nie, i, i wybija, wyciąga rękę, żebyś musiał przywieźć.
Mocny.
I taki jest.
Kurwa.
Ej, widzowie, teraz tak myślę, że może w swoim ostatnim odcinku Fagata o Błońskim mówiła, kiedy opowiadała swoje historie seksualne. <laughs>
No tak, taki jest.
To mocny statement.
No to jest mocny statement.
No, a na Tinderze
Powiem tylko tyle. Słyszałem plotki, ale ja nie zaglądam ludziom do łóżka. Jak Błoński to powiedział, to tylko powiem tyle, że plotki słyszałem. Więcej plotek słyszałem. <laughs> Ale w życie prywatne ja się nie mieszam, natomiast dośrodkowanie mnie rozbawiło.
bym szukał, wiesz, w sensie nie szukałem, na, nigdy w Polsce chyba się nie spotkałem na Tinderze, a, a biorę to jako, jako szukanie jakiejś relacji, nie?
Nie no, ale...
A już mamy doświadczenie i, i nie chciałbym y, budować z nią relacji.
No, zdajesz sobie sprawę, że TikTok z tego statementu wyjdzie, wypierdoli, nie?
No tak, trudno, no. Crash i w formie. <laughs>
Kurwa.